Witam serdecznie. Dzisiaj przyjrzymy się temu, kim jest landlord. W języku polskim odpowiednikiem landlorda jest rentier. Zwięźle mówiąc, landlord to osoba, która posiada nieruchomości na przykład pod wynajem lub jest właścicielem ziemskim. W U K osobę nazywaną landlordem najczęściej będziemy kojarzyć z kimś, kto wynajmuje nam pokój, przysłowiowego flata albo trzy bed house, tłumacząc na polski mieszkanie lub dom z trzema sypialniami. Z samych początków konceptu landlorda możemy doszukiwać się już w czasach panowania Rzymian. W czasach rzymskich landlord był częścią systemu feudalnego, w którym sprawował władzę nad przyznanymi mu nieruchomościami oraz obszarami ziemskimi. Na tych obszarach mieszkał lud, który musiał płacić za to swojemu landlordowi, że tam mieszkał, a landlord miał obowiązek chronić obszary mu podległe. Jak wyglądało sprawowanie władzy landlorda nad ludem, pokazują nam źródła historyczne, które wskazują na okrutne zarządzanie. A sam feudalizm rozpowszechnił się na resztę Europy, włączając to ziemię dzisiejszej Wielkiej Brytanii i Polski. A kim dzisiaj jest landlord Wielkiej Brytanii? W większości przypadków są to zwyczajni ludzie, a nie wybrani włodarze, którzy chcą zarobić na wzroście cen nieruchomości oraz ich wynajmie, czyli moi klienci. Przykładowy landlord to zazwyczaj osoba, która posiada swoją nieruchomość mieszkalną plus dwie lub trzy nieruchomości pod wynajem. Większość landlordów to osoby, które pracują w swojej branży zawodowo, a swoje nieruchomości traktują jako zabezpieczenie finansowe, dzięki któremu będą mogli przejść na wcześniejszą emeryturę, na przykład w wieku już czterdziestu lat. Inną grupą landlordów jest ta, która posiadając już trzy cztery nieruchomości nie musi pracować zawodowo, ponieważ dzięki mądremu zarządzaniu swoimi nieruchomościami osiągnęli wolność finansową i teraz rozkoszują się swoim życiem, plus powiększają portfolio swoich nieruchomości i tym samym swój majątek. A więc, dlaczego zajęcie landlorda stało się tak popularnym zajęciem w U K? Z kilku podstawowych powodów. Dzięki nieruchomościom każdy może osiągnąć wolność finansową. Numer dwa. Większość osób woli lokować swoje pieniądze w nieruchomości, aniżeli na giełdzie. Numer trzy. Chęć zdobycia wczesnej emerytury. Jak wiemy, wiek emerytalny Wielkiej Brytanii to lat sześćdziesiąt osiem, który prawnie może zostać przesunięty nawet na lat siedemdziesiąt dwa. Wiek emerytalny w Polsce to lat sześćdziesiąt siedem. Numer cztery. Udogodnienia w prowadzeniu biznesu oraz bardzo niskie podatki w U K. I na samym końcu oczywiście wysokość emerytury, którą będziemy otrzymywać. Rządowa brytyjska emerytura od dwa tysiące piętnastego roku to sto piętnaście funtów dziewięćdziesiąt pięć peni tygodniowo plus dopłaty i ewentualnie to, co sobie zbierzemy. Dopłaty są tylko przyznawane, jeżeli znajdujemy się na terenie Wielkiej Brytanii. Wszystkie te fakty czynią nieruchomości wspaniałym kąskiem dla osób, które chcą się stać niezależne finansowo.